Szybko, nie ma czasu!
Dobra, ja do
Dobra. No uśmiechnąć się. Co wy żeście 20 kilometrów przeszli? Czy...
No właśnie.
I Majka, gdzie jest Majka?
Maja!
Majka, Majka!
Maja! Chodź, my sobie sami zrobimy zaraz.
Chodź tu, Maja! Wstawaj. Tak. Kto to chciał znak?
Ja. Zrobiłam dwa, ale pięć. Dobrze. Tak, dziękuję bardzo.
Rozśpiewana, ambitna grupa muzyczna, wszystkie służby ogarnięte, i medyczna, i bagażowa, i kierująca pojazdami, i wspaniały dziad, i najmłodsza Wiktoria ma 4 lata. Nie chcemy pielgrzymom najstarszym wypominać wieku, ale mniejsza i w czasie drogi, i teraz mało. Bardzo się cieszymy, że jesteście z nami. Dziękujemy za wasz trud, za poświęcenie.
To były bańki.
Ale co takiego? To działa?
Uwaga, uwaga, bańki w gotowości.
Witamy serdecznie grupę piątą. To jest jedna z najbardziej rozłożystych grup z naszej diecezji. Centrum znajduje się w Zgorzelcu, ale to jest i Bogatynia, i Leśna, i Gryfów, i Lwówek. Bardzo się cieszymy, że jesteście z nami, drodzy. To jest grupa, która pielgrzymuje najdłużej na Jasną Górę. 14 dni. Wielkie brawa dla grupy piątej. Bardzo dziękuję księdzu przewodnikowi Łukaszowi Pawłowskiemu, który będąc proboszczem znalazł czas i możliwość na poprowadzenie grupy. Bardzo go w tym wspierał kleryk Jakub Będkowski, który wszedł w rolę zastępcy przewodnika. Bardzo się cieszę, że pielgrzymowali w tej grupie nasi wspaniali klerycy, którzy przygotowują się do przyjęcia stroju duchownego. Klerycy Jan, Wiktor, Adam i Kacper. Dziękujemy za animowanie grupy Beacie i Mikołajowi, braciom porządkowym Grzegorzowi, Sylwestrowi, Łukaszowi, Emilowi, odpowiedzialnym za media Andrzejowi i Beacie i siostrze medycznej Danusi. To, jak funkcjonowaliście, było dla nas wszystkich inspiracją, za co wam bardzo serdecznie dziękuję. Wielkie brawa! I teraz, drodzy, zapraszamy już was do postawienia tych ostatnich kroków, które wiodą do miejsca, w którym możemy spotkać ten obraz. Obraz ze spojrzeniem, które potrafi przeniknąć duszę do samego dna. Dziękujemy i wielkie brawa. I zapraszamy kolejną grupę.
Chodźcie, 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 chodźcie do przodu, fioletowe, fioletowe do przodu. Fioletowe do przodu. Mycie, mamo, mamo. Mamo! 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 Jesteście kochani, dzięki! Na to, nie wystarczy. Mało. My to robić. A mówiliśmy, że bo my się chcemy tak może będzie kawałek. Prawda, brzuchu może jeden. Naprawdę my nie zjemy. Kawałek. Będzie jeszcze nabrali, żeby nie zjedli tego, naprawdę. No fajnie, bo na koniec się mówi tak. Jak nas goszczą, mówi, żeby też dałem. I do tego chłopaka, to ma też.
Pozornie do celu, ale tak naprawdę jest towarzyszenie nam, za Twoją mądrość, za Twoją bliskość.
Po Eucharystii będzie jeszcze czas na indywidualną modlitwę, dlatego zachęcam.
Maryjo, my pielgrzymi grupy piątej, pewni Twej matczynej opieki, klękamy przed Twym obliczem, dziękując za czas pielgrzymowania, za to, że mogliśmy przemieniać się wewnętrznie i zbliżać do Twego Syna, do którego nas prowadzisz. Składamy przed Tobą, Maryjo, wszystkie nasze intencje, wszystko to, czym żyjemy, wierząc i mając tę pewność, że zostaną one przez Ciebie wysłuchane i że zaniesiesz je do swego Syna. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Maryjo Królowo Polski, Dziękujemy grupie numer 5. Zapraszamy do Bazyliki na Eucharystię o godzinie 13.
Teraz się śmiejesz? Nie do ciebie. Ale się w ogóle śmiejesz, bo się nie śmiałem.
Przepraszam.
Nie ma za co. A to tak. Tak trzeba kupić.
Najpierw przyjaźnice.